Witaj w podcaście Quantum Mindset. Znajdź swój własny rytm i płyń w harmonii z życiem. Czy kiedykolwiek złapałaś się na tym, że twoje usta mówią: chcę więcej zarabiać, ale twoje ciało i zachowania mówią coś zupełnie innego? Zastanawiałaś się, dlaczego odwlekasz negocjacje o podwyżkę? Albo dlaczego zawsze w ostatniej chwili wycofujesz się z podniesienia cen? Albo dlaczego, gdy pojawia się szansa na duży, lukratywny projekt, nagle zapominasz odpisać na maila? Jeśli tak, to witaj w klubie. I nie, to nie jest kwestia twojego charakteru czy siły woli. To kwestia tego, jak działa twój mózg, bo twój mózg ma swoje własne zdanie na temat pieniędzy i czasem kompletnie nie zgadza się z tobą. Dziś poznasz 5 niewidzialnych pułapek, które twój mózg zastawia na twoje pieniądze. I co najważniejsze, dowiesz się, jak te pułapki rozbrajać. Żadnej magii, żadnej ezoteryki. Czysta, praktyczna wiedza o tym, co naprawdę dzieje się w twojej głowie, gdy mowa o pieniądzach. Pierwsza i najpotężniejsza blokada to twój wewnętrzny system alarmowy. Brzmi poważnie? Bo jest poważny. Mam na myśli małą strukturę w twoim mózgu wielkości migdała, która potrafi wywrócić twoje finanse do góry nogami. To ciało migdałowate, fragment mózgu odpowiedzialny za reagowanie na zagrożenia. Problem? Twój migdał nie odróżnia prawdziwego tygrysa od rozmowy o podwyżce. Kiedyś pracowałam z Asią, graficzką, obiektywnie świetna w swoim fachu, ale za każdym razem, gdy miała wycenić projekt powyżej pewnej kwoty, zaczynała się pocić, serce waliło jej jak oszalałe, a w głowie pojawiała się tylko jedna myśl: uciekaj. Co się działo? Jej wewnętrzny alarm traktował rozmowę o większych pieniądzach jak śmiertelne zagrożenie. Dosłownie ten sam obszar mózgu, te same reakcje. No dobrze, ale co ja mam z tym zrobić, zapytasz? Odpowiedź jest zaskakująco prosta. Jeśli wiesz, że czeka cię trudna rozmowa o pieniądzach, zastosuj ten mały trik. Przez 2 minuty przed rozmową oddychaj powoli i głęboko. 4 sekundy wdech, 6 sekund wydech. To nie jakaś tam medytacyjna bzdura. To konkretny sposób na wyłączenie systemu alarmowego i włączenie racjonalnego myślenia. Aśka zaczęła to robić przed każdą wyceną. Po miesiącu podwoiła swoje stawki, bez spadku liczby klientów.
Druga pułapka to coś, co nazywam koleinami myślowymi. To utarte szlaki w Twoim mózgu, którymi Twoje myśli jeżdżą automatycznie, jak tramwaj po szynach. Gdybyśmy mogli zajrzeć do Twojej głowy, zobaczylibyśmy dosłownie przetarte ścieżki neuronalne, połączenia między komórkami, które wzmacniają się za każdym razem, gdy myślisz w określony sposób. Jeśli przez lata powtarzałaś sobie, zarabianie dużych pieniędzy jest trudne, nie stać mnie na to, to nie dla mnie, te ścieżki stały się w Twoim mózgu autostradami. I nawet gdy racjonalnie wiesz, że to nieprawda, Twoje myśli i tak automatycznie tam wjeżdżają. Mózg nie ocenia, czy dane przekonanie jest prawdziwe. On po prostu wzmacnia to, co powtarzane. To jak wydeptana ścieżka na trawniku. Im więcej osób nią chodzi, tym bardziej staje się widoczna. Jak wybić się z tej koleiny? W moich sesjach z klientami stosuję bardzo prostą, ale skuteczną metodę. Przez 2 tygodnie zapisuj codziennie 3 zdania, które podważają Twoją finansową koleinę. Mój klient Maciek przez lata powtarzał, w mojej branży nie da się dużo zarabiać. Przez 14 dni spisywał konkretne przykłady ludzi w jego branży, którzy zarabiają świetnie. Nie jakieś abstrakcyjne afirmacje, ale konkretne, prawdziwe przykłady. A po miesiącu przyznał, to niesamowite. Teraz widzę możliwości zarobku dosłownie wszędzie, a wcześniej byłem ślepy. Trzecia blokada to Twoja strefa komfortu. Ale nie w psychologicznym sensie. Mam na myśli dosłowną, biologiczną strefę komfortu Twojego ciała. Twój organizm przyzwyczaja się do pewnego poziomu dochodów i statusu finansowego. To dla niego swoisty stan równowagi, homeostazy i będzie robił wszystko, by do tego stanu wracać. Klasyczny przykład. Ludzie wygrywający w loterii. Badania pokazują, że 70% z nich w ciągu kilku lat wraca dokładnie do poprzedniego stanu majątkowego. I to nie dlatego, że są rozrzutni. To ich organizm aktywnie dąży do znanego stanu. Można to zaobserwować u sportowców. Gdy zbliżali się do przełamywania własnych rekordów, ich ciała zaczynały robić najdziwniejsze rzeczy, byle tylko wrócić do znanego stanu. Jak przełamać tę blokadę? Metodą małych kroków. Zamiast gwałtownych zmian finansowych, wprowadzaj je stopniowo. Podnoś swoje ceny o 10-15% co kwartał, nie o 50% nagle. Zwiększaj miesięczne oszczędności o 2-3% co miesiąc.
Jedna z moich klientek przez długi czas utrzymywała stały poziom dochodów, około 5000 zł miesięcznie. Gdy zaczęła stosować metodę małych kroków, podwyżki o 10% co kwartał, jej mózg nie zdążył zauważyć, że przekracza strefę komfortu. Po roku zarabiała ponad 8000 zł miesięcznie i czuła się z tym komfortowo. Czwarta pułapka to coś, co nazywam finansowym lustrem społecznym. To fenomen, który sprawia, że nieświadomie kopiujesz podejście do pieniędzy od ludzi, którymi się otaczasz. W twoim mózgu są specjalne komórki, neurony lustrzane, których zadaniem jest kopiowanie zachowań innych. To dzięki nim jako dzieci uczymy się tak szybko, ale jest druga strona medalu. Kopiujemy też ograniczające przekonania. Prawda jest taka, że twój stosunek do pieniędzy jest średnią stosunku do pieniędzy 5 osób, z którymi spędzasz najwięcej czasu. I nie ma znaczenia, czy się z nimi zgadzasz, czy nie. Ten wpływ działa poza świadomością. Jeśli więc twoi znajomi narzekają na brak pieniędzy, boją się inwestować, uważają, że uczciwie to się nie dorobisz, zgadnij, co kopiuje twój mózg. Jak to zmienić? Zastosuj metodę świadomego otoczenia. Zacznij spędzać regularnie czas z ludźmi, którzy mają zdrowy stosunek do pieniędzy. Dołącz do grupy przedsiębiorców, znajdź mentora, czytaj biografię ludzi sukcesu. Moja klientka Marta tkwiła finansowo w miejscu, pomimo tego, że bardzo ciężko pracowała. Co zrobiła? Zapisała się do lokalnego klubu przedsiębiorców. Po roku prowadzenia firmy w nowym otoczeniu społecznym jej dochody wzrosły o 60%. Jak sama powiedziała, nagle zaczęłam myśleć inaczej o pieniądzach. Piąta, ostatnia i być może najpotężniejsza blokada to konflikt twojej tożsamości finansowej. Chodzi o rozdźwięk między tym, kim chcesz być finansowo, a tym, za kogo się uważasz. Jeśli głęboko w sobie wierzysz, że nie jesteś typem osoby, która zarabia duże pieniądze, każde działanie zmierzające do zwiększenia dochodów będzie wywoływało wewnętrzny dysonans. A twój mózg nie znosi dysonansu i robi wszystko, by go zredukować. Najczęściej poprzez sabotowanie twoich finansowych działań. Klasyczny przykład jednego z moich klientów, architekta. Zaczął przyciągać zamożnych klientów, ale mimo świetnych projektów zaczął robić dziwne rzeczy. Spóźniał się na spotkania, zapominał o szczegółach, nie odpowiadał na maile. Gdy zbadaliśmy jego przekonania, wyszło na jaw, że głęboko wierzył, iż bogaci klienci to snobistyczni egoiści, a on nie chciał się utożsamiać z takimi ludźmi, więc jego mózg sabotował te relacje.
Jak rozwiązać ten konflikt? Techniką przepisywania tożsamości. Zdefiniuj na nowo, kim jesteś w kontekście pieniędzy. Zapisz konkretne zdanie. Jestem osobą, która przyciąga pieniądze, ponieważ tworzę realną wartość poprzez... I tu możesz wpisać swoją umiejętność. Powtarzaj to codziennie, najlepiej rano, przez minimum 60 dni. To nie jest magiczna afirmacja. To konkretna praktyka przeprogramowania tożsamości, którą stosuję z moimi klientami i widzę realne rezultaty. Te 5 blokad: wewnętrzny system alarmowy, koleiny myślowe, finansowa strefa komfortu, lustro społeczne i konflikt tożsamości to nie jest teoria. To konkretne mechanizmy, które mogą sabotować Twoje finanse, nawet gdy bardzo się starasz. Ale jest dobra wiadomość. Każdą z tych blokad można rozbroić i nie potrzebujesz do tego ani ezoterycznych rytuałów, ani tajemnych zaklęć. Potrzebujesz 3 rzeczy. Świadomości, która z tych pułapek najbardziej Cię dotyczy, konkretnej, prostej techniki, którą będziesz stosować regularnie i cierpliwości, bo przeprogramowanie mózgu to proces, a nie wydarzenie. Jedna rzecz, którą możesz zrobić już dziś, to prosta, ale potężna praktyka. Przez najbliższy tydzień obserwuj swoje reakcje, gdy pojawia się temat pieniędzy. Czy czujesz niepokój? Gdzie w ciele? Jakie myśli przychodzą ci do głowy? Po prostu notuj bez oceniania. Ta obserwacja to pierwszy krok do odzyskania kontroli nad własnym mózgiem i swoimi pieniędzmi. Wszystkie te mechanizmy szczegółowo omówimy na mojej bezpłatnej masterclass Dlaczego twój mózg nie chce więcej pieniędzy i jak to w końcu zmienić. Nie będę ci obiecywać złotych gór ani milionów na koncie po tygodniu. To, co ci obiecuję, to konkretną, praktyczną wiedzę bez ściemy, bez ezoteryki, bez magicznych zaklęć. Wiedzę opartą na tym, jak naprawdę działa twój mózg i jak możesz go przeprogramować. Link do zapisu znajdziesz w opisie tego podcastu. Jeśli czujesz, że twój potencjał finansowy jest znacznie większy niż twoja rzeczywistość, dołącz do mnie na masterclass i pamiętaj, to twój mózg trzyma klucze do twojej finansowej przyszłości. Czas je odzyskać. Do zobaczenia. To był podcast Quantum Mindset. Jeśli chcesz więcej, dołącz do społeczności Quantum Mindset na Facebooku. Do usłyszenia wkrótce.